Ja chcę nadal patriotycznie. Czy my, jako naród, mamy predyspozycję dryg do gotowania? I czy nasi kucharze są doceniani na świecie? Poza panem.
Nie, no nie, no nie poza mną. Jest, jest, yy, mi się wydaje, całe pokolenie. Zresztą yy, trochę, trochę moje bycie w, w telewizji miało też taki cel, żeby po prostu wyciągnąć yy, tę kuchnię polską i tych młodych ludzi, którzy chcieliby popróbować.
Mhm.
I co jest ciekawe w polskiej gastronomii, że ona z racji tego, że nie miała trochę tutaj bazy skąd czerpać i skąd się uczyć, to jest bardzo duża grupa tych szefów kuchni, którzy cokolwiek znaczą dzisiaj na polskiej scenie kulinarnej, tak to szumnie nazwijmy, to na pewno mieli jakieś, wiecie, swoje praktyki, prace i za granicą. Więc to jest ważne, bo oni chcieli wrócić, chcieli zrobić z kuchnią polską coś fajnego, chcieli skorzystać z tego doświadczenia, którzy inni mają. No i te programy też po- pomogły, bo jak później robiliśmy castingi, pierwsze, pierwsza edycja, druga, piąta i tak dalej i okazało się, że właśnie on, to oni z Anglii, z Belgii, z Francji, z Holandii, tam gdzie pracują. No a później jak już tu zacumowali, zobaczyli, że jest rynek, a konkurencji tak za bardzo super nie ma, jeszcze mimo wszystko takiego wysycenia, to każdy z nich, ja kojarzę, też z wieloma osobami mam, mam kontakt, to oni każdy, każdy znalazł jakąś dla siebie jakąś niszę, jakąś, jak, jakąś przestrzeń do gotowania, fajnego gotowania.
Mhm.
Dość powiedzieć, że przez atelier prawie osiemset stażystów się przewinęło.
I oni dzisiaj żyją z gastronomii?
I oni żyją dzisiaj z gastronomii, oni, oni dostali, wiecie, to, to jest takie rozpalanie trochę tego potencjału w, w ludziach, że coś im pokażesz, coś im podpowiesz też.
Mhm.
No ja akurat w kuchni polskiej się bawiłem, to wiesz, dla mnie, to odpowiadając na twoje też pytanie, bardzo dużo tego jest w, w naturalnym środowisku, bo ja ten kalendarz natury tak zbudowałem, że on przeczesuje polskie lasy, łąki, jeziora i tak dalej.
Ale to ja rozwinę pytanie.
I nawet Dan Barber, który podarował mi w prezencie taką książkę A Letter to Small, to Small Farmers, napisał, że fenomenem Polski było to, że nawet w okresie głębokiej komuny mieliśmy tutaj półtora miliona małych gospodarstw rolnych, które, wiecie, robiły tam swoje te wędlinki, to wszystko tutaj niby nie było, ale, ale i właśnie to jakby było takim elementem przetrwania, to jest więcej do małych gospodarstw niż mają Stany.
Mhm. Tak. Domowe wędliny, domowe sery. Gaduła jest gorszy niż my. Rozwinę twoje pytanie.
Proszę.
Wojtku, gdyby, tego pytania ci nikt nie zadał, jestem pewny.
Proszę.
I chcę, żebyś to potwierdził. Pod, rozwinam twoje, rozwijam.
Tak, słucham.
Gdyby Iga Świątek mogła mieć na koszulce reklamę jakiegoś polskiego dania, to co to powinno być? Nie wiem, pierogi, kasza, kluski, bigos, galareta mięsna. Tak serio, bo ja wiem, że ono jest lekkie, ale jest ciekawe. Co Iga Świątek mogłaby reklamować na swoim Właśnie napił się o Modest.
Nie wiem, czekaj, pomyślę. Co to, no, no, ważne.
No, no, to jest dobre, to jest dobre, ale przyznaj, to jest dobre pytanie.
Nie, dobre pytanie
Dobre,
Bardzo szerokie pytanie.
jest.
szerokie, tak.
Pytanie jest dobre, pytanie jest dobre.
Dobra, uwaga, no. Mhm.
Co ja bym jej wrzucił tam?
No.
Uwielbiam tenisa, oglądam ją zresztą.
No widzisz.
Um, mm, mm, mm.
Tylko żadne lekarstwa, bo wiesz, z tym to...
<laughs> Żadne piołunówki, nic z tych rzeczy.
Nie, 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 nie. Ale serio, co to powinno być?
No może kawior?
Kawior?
Jednak. No, polski Antonius to jest jeden z najlepszych kawiorów na świecie. Taki, wiesz, u.
I to taki napis, polski an...
Ale to są sło...
Wiesz, tu Rolex, tu kawior Antonius, no wiesz, no czemu nie? No po prostu dlaczego mam, mamy wyciągnąć coś, wiesz, takiego...
A, może, a możesz, Modest, zejść ze swojego piedestału i zejść do nas, do ludzi, bardziej między kaszę i kluski?
Mączne, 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 dawaj mączne.
<laughs>
Mielone.
O Boże, jak ja mam tam zejść?
No.
Ale z czarnuszką, no nie wiem, dorzuć coś do tej mąki.
No, coś takiego niżej, niżej.
Niżej.
No coś, co...
Dziczyzna.
Wojewódzki, Kędzierski.